Józek, chodź z nami, idziemy na miasto, nie pójdziemy dzisiaj do szkoły, kupimy fajki i zapalimy. Józek nie pali, więc się boi. Nie bój się, stary, nikt się nie dowie, szkoła się nawet nie pokapuje. Kupi się jakieś tanie wino, potem się na to gumę pożuje. Józek nie poszedł do szkoły, Józek poszedł na wagary. Józek nie poszedł do szkoły, Józek poszedł na wagary.
No to teraz bardzo dobrze będzie, no to teraz ja wam pokażę te no te dalsze przygody tych no tych kolesi, tych żołnierzy, co nie, no to okej, no to niech wam to teraz tak to teraz będzie, co nie, no to okej, co nie, no to teraz dobra, co nie, no to niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, teraz dobra. Co nie, no to okej, co nie, no to dobra teraz, co nie, no to teraz czas na pokazywanie tych żołnierzy, co nie, no to okej, co nie, no to niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, co nie, no to niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, co nie, no to teraz koniec gadania, co nie, a czas na zrobienie tego, co mamy, co nie, czyli co, no to teraz zróbmy my to teraz to, co mamy, co nie, no to okej, co nie, no to teraz koniec gadania, co nie, a czas na zrobienie tego, co mamy, co nie, czyli czas wam teraz pokazać tych żołnierzy, co nie, no to teraz.
Koniec pokazywania tej sceny, a czas wam pokazać tych żołnierzy, co nie, no to okej, teraz dobra, co nie, no to okej.
No to dobra, dobra teraz co nie, no to teraz dobra co nie, no to okej co nie, no to niech wam tak to teraz będzie co nie żołnierze, no to co my ten tego dzisiaj robimy co nie, no mi to powiedzcie co nie, no to co my ten tego dzisiaj robimy co nie, no to co my ten tego dzisiaj robimy co nie, no to okej co nie, no to niech wam tak to teraz będzie co nie żołnierze, ale dobra ten tego teraz co nie, no to okej co nie, no to może zróbmy my coś takiego co nie, no to może zróbmy coś takiego co nie, no to okej. Co nie, no to teraz ten tego koniec może teraz gadania co nie, a idziemy może zrobić coś takiego co nie, no to okej co nie, no to niech wam tak to teraz będzie co nie, no to okej co nie, ale dobra może zróbmy my coś takiego co nie, no to może zróbmy my coś takiego co nie, no to chodźmy atakować naszym czołgiem to perskie miasto co nie, no i to na razie to tyle w tym no tym temacie co nie, no to okej co nie, no to niech wam coś takiego będzie co nie, ale dobra jak tam chceta co nie, no to niech wam tak to teraz będzie co nie, no to teraz ten tego koniec gadania, a czas na użycie ten tego no naszego czołgu co nie moi kumple, no to niech wam tak to teraz będzie co nie, no to okej.
No to dobra ten tego teraz co nie moi kumple, no to co teraz będzie co nie, no to chodźmy my ten tego iść teraz walczyć co nie, no to niech wam coś takiego będzie co nie, no to okej co nie, no to niech wam coś takiego będzie co nie, no to okej co nie, no to niech wam tak to teraz będzie co nie, no to niech wam coś takiego będzie co nie, no to teraz koniec gadania co nie, a czas teraz zrobić to co mamy co nie, czyli co, no to chodźmy my ten tego tam gdzie mamy iść co nie, no to niech wam coś takiego będzie co nie, no to okej co nie, no to teraz dobra co nie, no to teraz koniec gadania co nie, a czas na zrobienie tego co mamy co nie, czyli co, no to niech tak coś takiego będzie co nie, no to okej co nie, no to teraz co my ten tego dzisiaj robimy co nie, no to teraz koniec gadania co nie, a czas na zrobienie tego co mamy co nie, no to zróbmy my teraz to co mamy co nie, no to okej co nie, no to niech wam coś takiego Teraz będzie, co nie, no to okej, co nie, no to niech wam coś takiego będzie, co nie, no to okej, co nie, no to niech wam coś takiego będzie, co nie, no to teraz my ten tego chodźmy my teraz iść walczyć, co nie, z tymi no Persami, co nie, żołnierze, no to my już to teraz zróbmy my to teraz, co nie, no to okej. No to dobra, ten tego teraz, co nie, no to co teraz będzie, co nie, no to co teraz będzie, co nie, no to okej, co nie, no to niech wam tak to teraz będzie. Co nie, no to okej, co nie, no to ja jak zwykle pokazałem wam tych żołnierzy, co nie, no to okej, no to niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, co nie, no to teraz koniec gadania, co nie, a czas na zrobienie tego, co mamy, co nie, czyli co, no to niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, co nie. No to niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, co nie, no to teraz ten tego koniec gadania, co nie, a czas na zrobienie tego, co mamy, co nie, no to okej, co nie, no to okej, co nie, no to niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, co nie, no to teraz koniec gadania, co nie, a czas na zrobienie tego, co mamy, co nie, czyli co, no to niech tak to teraz będzie, co nie, no to okej, teraz dobra, co nie, no to niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to teraz. Co nie, no to okej, co nie, no to niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to teraz ten tego koniec, może teraz koniec gadania, co nie, a czas na pokazywanie tych reszty żołnierzy, co nie, no to okej, teraz, co nie, no to teraz wiem, co nie, no to teraz koniec gadania, a czas na pokazywanie, co nie, no to okej.
No to dobra, ten tego teraz, co nie, no to co ten tego dzisiaj będzie, no mi to powiedzcie, co nie, no to okej, co nie, no to co my ten tego dzisiaj robimy, co nie, no to tak, no to jak to teraz będzie, co nie, ale dobra teraz, co nie, no to niech wam coś takiego będzie, co nie, ale dobra ten tego teraz, co nie, no to może tak, no to atakujemy my ten tego teraz tym czołgiem resztę armii perskiej, czy nie, no bo my musimy iść ten tego iść my teraz walczyć o to miasto, co nie, no to okej, co nie, no to niech wam coś takiego teraz będzie co nie no to teraz ten tego koniec może teraz gadania co nie, a czas na pójście tam gdzie mamy co nie, czyli co no to niech tak to teraz będzie co nie no to okej co nie no to niech wam tak to teraz będzie co nie no to teraz ten tego może koniec teraz gadania co nie, a idziemy my ten tego iść zaatakować to perskie miasto co nie moi kumple, no to my ten tego zróbmy my to teraz co nie no to niech wam coś takiego będzie co nie no to okej co nie no to teraz ten tego może teraz. Koniec gadania co nie, a czas na pójście zaatakować to miasto co nie no to okej co nie moi kumple, no to atakujemy my to teraz miasto co nie moi kumple drodzy co nie no to dobra ten tego teraz co nie no to okej.
No to dobra ten tego teraz co nie no to okej co nie no to jak tam mój kumplu, my już ten tego jesteśmy my teraz na tym no kiblu, oj to znaczy czołgu co nie no to skoro my ten tego jesteśmy dzisiaj na tym no tym czołgu co nie no to teraz my ten tego możemy my na przykład iść nim na tym czołgu do zabicia wrogich żołnierzy co nie no to niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej co nie no to teraz ten tego idę ja zaraz wami ich zaatakować co nie no to okej co nie no to niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej co nie no to niech wam tak to teraz będzie co nie no to niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej co nie no ot niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej co nie no to teraz ten tego no to teraz co nie no to niech wam tak to teraz będzie co nie no to co my ten tego dzisiaj robimy co nie no to okej teraz co nie no to niech tak wam tak to teraz będzie co nie no to teraz dobrze co nie no to okej co nie no to niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej. Co nie no to teraz ten tego no to może zróbmy my to co mamy co nie no to okej no to dobra atakujemy to perskie miasto co nie no to okej zróbmy my już to teraz co nie no to dobra teraz co nie no to okej. No to dobra teraz wam pokazałem tych no tych tureckich żołnierzy co nie no to teraz czas wam pokazać co nie no to niech wam teraz będzie co nie no.
To teraz czas wam pokazać to, co trzeba, co nie, no to teraz ten tego niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, co nie, no to niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, co nie, ale dobra, teraz czas wam teraz pokazać może żołnierzy tureckich, a nie tylko perskich, co nie, oj, odwrotnie, nie tureckich, tylko perskich, co nie, no to okej, co nie, ale dobra, ten tego teraz, co nie, no to niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, co nie, no to teraz czas wam pokazać, co tam się dzieje, co nie, ale teraz dobra, skoro już ja wam pokazałem, co się tam dzieje, co nie, no to teraz koniec gadania, a czas wam pokazać, co tam się dzieje, co nie, no to teraz może wam już czas pokazać tą armię, co nie, no to teraz ten tego czas wam to teraz pokazać, co nie, no to okej, co nie, no to dobra, teraz, co nie, no to teraz koniec tego, no pierdololo, a czas teraz na pokazanie tego, co trzeba, co nie, czyli co, no to teraz czas wam to teraz pokazać, co nie, no to teraz czas na dalszą wojnę, pokazywanie tej wojny, co nie, no to czas wam to teraz pokazać, co nie, no to okej.
No to dobra, ten tego teraz, co nie, Alibabę, ten czołg jest coraz bliżej nas, co nie, Alibabę, no to teraz uciekajmy, co nie, no to teraz spierdalajmy, co nie, no to teraz my spierdalajmy stąd, co nie, no to okej, co nie, no to niech wam coś takiego teraz będzie, co nie, Alibabę, no to teraz spierdalajmy ile sił w nogach, co nie, Alibabę, no to zróbmy my ten tego to już teraz, co nie, no to teraz koniec gadania, co nie, a czas na zrobienie tego, co trzeba, co nie, czyli co, no to teraz koniec gadania, co nie, a idziemy my teraz uciekać i spierdalać przed tym czołgiem, co nie, no to niech wam coś takiego teraz będzie, co nie, no to okej, co nie, no to teraz ten tego koniec gadania teraz, co nie, a idziemy my ten tego dzisiaj tam, gdzie mamy, co nie, no to okej, co nie, Alibabę, no to teraz uciekajmy my stąd, co nie, no to teraz ten tego koniec gadania może, a uciekamy przed tym czołgiem, co nie, no to dobra teraz, co nie, no to dobra teraz, co nie, no to okej.
No to dobra, dobra, co nie, Sindbad, ale to dobra teraz co nie, no to może my zróbmy my teraz coś takiego co nie, no to może my zróbmy my teraz coś takiego co nie, no to spierdalajmy sprzed tego czołgu co nie, no to okej co nie, no to niech wam coś takiego będzie co nie, ale dobra ten tego teraz co nie, no to teraz dobra co nie, ale dobra teraz co nie, no to może my zróbmy my coś takiego z tym no tym spierdalaniem z tych terytoriów co nie, no to okej co nie, ale dobra jak tam chceta co nie, no to okej co nie. No to może my zróbmy my coś takiego co nie, no to okej teraz co nie, no to teraz okej co nie, Sindbad, no to uciekajmy my już teraz co nie, no to dobra ten tego teraz co nie, no to okej co nie, moi kumple, no to spierdalajmy my już teraz co nie, no to okej co nie, no to teraz niech wam coś takiego będzie co nie, no to okej co nie, Sindbad, no to spierdalajmy my już teraz co nie, moi kumple co nie, moi kumple co nie, no to dobra teraz co nie, no to teraz dobra co nie, no to okej. No to dobra ten tego teraz co nie, no to niech wam coś takiego będzie co nie, no to teraz czas wam jeszcze pokazać jeszcze dwóch żołnierzy perskich, a wtedy będzie koniec odcinka co nie, no to okej co nie, no to niech wam tak to teraz będzie co nie, no to okej co nie, no to niech wam tak to teraz będzie co nie, no to okej co nie, no to teraz koniec gadania co nie, a czas na zrobienie tego co mamy co nie, czyli co, no to teraz koniec gadania co nie. A czas na szukane tego co mamy co nie, no to teraz koniec gadania co nie, a czas na zrobienie tego co mamy co nie, no to okej co nie, no to teraz koniec gadania co nie, a czas teraz na zrobienie tego co mamy co nie, czyli co, no to niech wam tak to teraz będzie co nie, no to okej co nie, no to teraz zróbmy my już teraz to co mamy co nie, no to okej, no to teraz koniec tej sceny, a czas na pokazywanie tych żołnierzy co nie, no to okej co nie, no to okej.
No to dobra ten tego teraz co nie no to co ten tego teraz będzie no to chodźmy my jeszcze teraz uciekać przed tym czołgiem co nie no to uciekajmy my ten tego przed tym czołgiem co nie no to zróbmy my to już ten tego teraz co nie mój kumplu no to my teraz uciekajmy stąd już teraz co nie no to teraz raz dwa trzy co nie no to uciekajmy no i spierdalajmy stąd co nie no to niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej co nie no to niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej co nie no to niech wam tak to teraz będzie co nie no to teraz dobra co nie no to okej co nie no to uciekajmy my już teraz co nie no to okej co nie no to teraz koniec gadania a czas na uciekanie co nie no to teraz dobra co nie no to okej.
No to dobra ten tego teraz co nie mój kumplu no to dobra teraz co nie no to my już ten tego dzisiaj chodźmy spierdolić z pola walki co nie może chodźmy dezerterować co nie no to niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej co nie no to niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej co nie no to teraz koniec gadania co nie a czas teraz zrobić co to co mamy co nie no to teraz chodźmy stąd spierdolić co nie no to okej co nie no to my już teraz spierdalajmy co nie no to okej co nie no to. Teraz koniec gadania co nie a czas na zrobię co mamy co nie no to okej teraz no to teraz spierdalajmy co nie no to dobra teraz co nie no to okej. No to dobra ten tego teraz co nie no to na razie teraz koniec gadania co nie no to teraz czas na zakończenie tego no odcinka co nie no to tyle na razie. W tym no tym odcinku co nie no to teraz ten tego koniec gadania co nie a czas na zakończenie tego no odcinka co nie no to teraz papa cześć do następnego odcinka co nie no to teraz do następnego odcinka co nie no to do widzenia do następnego co nie no to teraz papa cześć do następnego odcinka co nie no to teraz papa cześć do następnego odcinka co nie no to do następnego no to papa cześć co nie no to teraz papa cześć no to teraz. Papa no to do widzenia no to elo elo elo.